Sterownik K sto trzydzieści posiada dodatkowe funkcje, które nie są dostępne z panelu sterowania W W W i też nie można ich wywołać przez klawiaturę lokalną urządzenia, ale można mieć do nich dostęp poprzez odpowiednie zapytania GET. Są to funkcje undotimer i overlay. Co to jest funkcja undotimer? Funkcja undotimer pozwala nam na chwilowe przełączenie efektu na inny i automatyczny powrót sterownika do poprzedniego stanu. Może to być przydatne, kiedy chcemy zasygnalizować użytkownikowi jakąś, y, sytuację awaryjną, a sterownik współpracuje z systemem inteligentnego domu. Wtedy system domu wysyła odpowiednie zapytanie, program zmienia się, y, powiedzmy na jakieś migające światło, które ma coś zasygnalizować i automatycznie wraca do stanu poprzedniego. Przykładem może być, mm, program numer dwadzieścia sześć. Ustawię program dwudziesty szósty, wyłączę tryb białego koloru. Mamy tutaj takie czerwono-niebieskie kreski biegnące. I załóżmy, że żeby chcemy, żeby to się włączyło na jakiś czas i potem zniknęło. Ustawię z powrotem program pierwszy i światło białe, czyli mamy sytuację taką codzienną. Taśmy L E D pracują w funkcji statycznego oświetlenia i chcemy użytkownikowi coś zasygnalizować przez chwilową zmianę tego programu. Piszemy tak. Ja wpiszę tylko dwa parametry, program i white mode, przełączę. Tak naprawdę powinno się resztę też ustalić na wypadek, gdyby były inne, na przykład gdyby jasność była zmniejszona, czy kolor by był nie ten, czyli suwak hue. No ale dla uproszczenia wpiszę tylko dwa parametry. Piszę zapytanie get, to już mam przygotowane. Program równa się dwadzieścia sześć, white mode równa się zero i dopisuję undo timer równy trzy tysiące. I co to znaczy? Że na trzy tysiące milisekund, czyli na trzy sekundy, program zmieni się na dwudziesty szósty z wyłączonym trybem koloru białego, po czym automatycznie wróci do poprzedniego stanu. Nacisnę teraz Enter, zobaczmy, co się stanie. Program zmienił się i automatycznie wraca do stanu poprzedniego. Dodatkową funkcją jest funkcja nakładki, czyli overlay. I ona umożliwia nam uruchomienie dodatkowego programu nałożonego na program podstawowy, ale tylko na określonym odcinku taśmy.
Tutaj wpiszę od jednego do dziesięciu, co znaczy, że program numer dwadzieścia sześć zostanie uruchomiony na odcinku pikseli od pierwszego do dziesiątego. Naciskam Enter i jak widać, pierwsze dziesięć pikseli pracuje z innym programem niż pozostałe. Tę listę można rozwinąć. Mogę tu podać inne zakresy dodatkowo, na przykład piętnaście trzydzieści i jeden dziesięć. Trzeba rozdzielić to przecinkiem, a zakresy podajemy rozdzielając liczby kreską. Naciskam Enter. O, i teraz mam w dwóch sekcjach taśmy inny program niż na pozostałych. Wyjście z tego trybu następuje przez wywołanie jakiegokolwiek zapytania bez łańcucha overlay lub z overlay równym zero. Ale tak naprawdę co, czego nie zrobimy, tu pokażę jeszcze raz. Przełączymy nawet coś tutaj, zmienimy jasność, automatycznie sterownik wychodzi z tego trybu. Ten tryb jest taki nietrwały, czyli ustawienie jego jest chwilowe. Niemniej jednak sterownik zapamięta ten tryb w pamięci nieulotnej, czyli po wyłączeniu i włączeniu zasilania ta nakładka pozostanie, jeśli nie będziemy tutaj nic manipulować i wysyłać innych zapytań. Tryb overlay można połączyć z undo timer. Zróbmy dwie sekundy. Tylko wcześniej jeszcze wyłączę tą nakładkę. Jest. I teraz zobaczmy, co się stanie. Naciskam Enter. Przez dwie sekundy miałem inny efekt na zdefiniowanym zakresie pikseli.